Serce biło mi w dziwnym, niemal figlarnym rytmie. Nie z nerwów, o nie, to było coś innego. Od dawna nie czułam tego drżenia w całym ciele. A wszystko przez Damiana. Mojego zięcia. I tylko Pan Bóg wiedział, co działo się we mnie tamtego wieczoru. Stałam na drewnianym ganku w małej wiosce pod Tarnowem, opierając się dłonią o stary, poczerniały słupek. Zmierzch kładł złote refleksy na korony sosen, a deski domu przybierały odcienie bursztynu. Był poniedziałkowy wieczór, a w tym wieczorze kryło się coś niezwykłego. Nie była to zwykła cisza. Cisza była mi przyjaciółką od lat. Ale teraz przeplatała się z oczekiwaniem. Damian miał przyjechać. Gdy moja córka Marta wspomniała o wyjeździe służbowym do Warszawy, myśl pojawiła się błyskawicznie. Nie mogłam pozwolić, by jej mąż całymi dniami włóczył się samotnie po pustym mieszkaniu w Krakowie. Tutaj, na wsi, czekały na niego świeże powietrze, ogród, domowe przetwory. Ale we mnie było coś jeszcze. To drżenie, to przedziwne echo radości. Jak kobieta, nie tylko matka. Poprawiłam brzegi prostego, lnianego sukienki, jasnej, przewiewnej. Ubrałam ją nie bez powodu. Chciałam wyglądać naturalnie, ale jednocześnie świeżo. Musnęłam powieki cieniem, tylko lekko, żeby nie przypominać wiejskiej kukiełki. W dłoni trzymałam mały kieliszek mojej wiśniówki, gęstej, aromatycznej, zrobionej latem. Zachowałam ją właśnie na taki wieczór. Usłyszałam, jak samochód zatrzymuje się przy furtce. Damian wysiadł, poprawiając włosy i ocierając dłonie o spodnie. Wysoki, lekko przygarbiony, z tym swoim nawykiem marszczenia brwi. Gdy mnie dostrzegł, jego twarz złagodniała. Damianek! Zawołałam, podnosząc głos, by przebić się przez szum wiatru. Podszedł szybko, a ja zeszłam jeden stopień niżej, wyciągając ku niemu kieliszek. Na rozgrzewkę, żeby zmyć kurz z drogi, powiedziałam, a nasze palce na chwilę musnęły się przy przekazywaniu szkła. Ten dotyk trwał ułamek sekundy, a jednak we mnie rozciągnął się jak cała wieczność. Jego dłoń była ciepła, mocna, męska. Serce znów zrobiło bum, bum, jakby chciało przypomnieć, że ja też jeszcze żyję. Dziękuję, pani Anno, odpowiedział z lekką nieśmiałością, upijając łyk. Na jego wargach pojawił się błyszczący ślad nalewki, który przykuł mój wzrok dłużej, niż wypadało. Uśmiechnęłam się łagodnie.
To jeszcze nic, Damianie. Dopiero poczujesz, jak tu inaczej się oddycha. Weszliśmy do środka. Światło lampy pozostawiłam zgaszone, chciałam, by półmrok objął go jak ciepły koc. Pachniało drewnem, chlebem i suszonymi ziołami. Nakryłam skromnie do stołu, sałatka z pomidorów, ogórki kiszone, chleb własnego wypieku. Siedliśmy naprzeciw siebie. Jadł z takim apetytem, że aż się rozczuliłam. Chwalił, powtarzał, że to smakuje jak magia. I choć wiedziałam, że to zwykłe, proste jedzenie, jego słowa brzmiały jak prawdziwy komplement. Czułam, że nie jestem już tylko teściową, ale kobietą, która może być dostrzeżona. Rozmawialiśmy o drobiazgach, a potem coraz śmielej o życiu. O tym, jak trudno czasem w małżeństwie o prawdziwą bliskość, o szczerość. Słuchałam go i w moim wnętrzu budziła się dziwna miękkość, a zarazem napięcie. Każdy jego gest wydawał się ważniejszy, każdy uśmiech głębszy. Gdy nasze spojrzenia spotkały się nad stołem i trwały dłużej niż powinny, wiedziałam, że coś zaczyna się zmieniać. W powietrzu wisiała obietnica, delikatna i niebezpieczna, jak zapach lata po burzy. Obudziłam się we wtorek wcześniej niż zwykle. Słońce dopiero wschodziło nad polami, a ja już stałam przy oknie w jasnej, lnianej sukience. Czułam, że w moich oczach pojawił się blask, którego dawno tam nie było. Policzki miały naturalny rumieniec, włosy ułożyłam w prosty kok, z którego wymknęło się kilka kosmyków, nadając mi młodzieńczy wygląd. Damian siedział już w kuchni, popijał herbatę, gdy weszłam. Dzień dobry, pani Anno, uśmiechnął się. Ten uśmiech, ciepły, otwarty, jakby chciał powiedzieć coś więcej. Dzień dobry, Damianie. Odpowiedziałam, a w moim głosie zabrzmiała nuta, której nie dało się ukryć. Zjedliśmy owsiankę z malinami, świeże mleko od sąsiadki. Później zaproponowałam spacer nad rzekę Białą, która płynęła za łąkami. Pogoda była bajkowa, poranna rosa błyszczała na trawie, a powietrze pachniało ziołami i mokrą ziemią. Szliśmy obok siebie, rozmawiając o błahostkach, ale każde słowo zdawało się mieć podtekst. Ścieżka nagle się zwęziła. Chcąc uniknąć mokrej trawy, przybliżyłam się do niego. Nasze dłonie zetknęły się i on, jakby to było oczywiste, po prostu ujął moją rękę. Bez pytania. Mocno, pewnie, a jednak z delikatnością. Zatrzymałam oddech. Serce zaczęło bić szybciej, a w mojej głowie pojawiła się myśl, a jeśli ktoś nas zobaczy? Ale przecież tutaj nie było nikogo.
Tylko my i pola. Damian nie puścił mojej dłoni. Wręcz przeciwnie, jego palce zsunęły się niżej, gładząc skórę, tak że poczułam dreszcz. Spojrzałam na niego spod rzęs. Jego oczy były inne niż dzień wcześniej, bez dystansu, pełne czegoś świeżego. Byłam ponad pięćdziesięcioletnią kobietą, ale w tamtym momencie poczułam się jak dziewczyna, której ktoś pierwszy raz wyznaje coś spojrzeniem. Nad rzeką usiedliśmy na trawie. Woda szumiała, ptaki śpiewały. Rozmawialiśmy już nie o pogodzie, lecz o samotności, o tym, jak ciężko być zawsze silnym. Damian mówił o Martusi, o tym, że między nimi jest coraz więcej rutyny. W jego głosie brzmiała szczerość, której brakowało wczoraj. Patrzyłam na niego i czułam, że ta więź staje się coraz bardziej realna. W tej chwili nie byliśmy teściową i zięciem. Byliśmy mężczyzną i kobietą, których coś ciągnie ku sobie. Wróciliśmy do domu udając, że nic się nie stało. W ciągu dnia zajmowaliśmy się drobiazgami, sprzątaliśmy werandę, poprawialiśmy płot. Z zewnątrz wszystko wyglądało zwyczajnie, jakbyśmy byli po prostu rodziną, ale każdy gest, każdy przypadkowy dotyk miał w sobie elektryczność. Wieczorem usiedliśmy przy stole z kolacją. Półmrok sprzyjał ciszy. Nasze spojrzenia spotykały się coraz częściej, aż w końcu jego dłoń musnęła moją pod stołem. Poczułam, że to początek gry, której reguły nie były już w naszych rękach. Środa zaczęła się zwyczajnie, a jednak od samego rana czułam, że powietrze w domu gęstnieje od niewypowiedzianych myśli. Włożyłam lekką sukienkę w kolorze jasnego błękitu, przewiązaną cienkim paskiem w talii. Na nogi założyłam skórzane sandały, a włosy zostawiłam rozpuszczone, tylko delikatnie przeczesane palcami. Chciałam wyglądać swobodnie, ale wiedziałam, że każdy szczegół może mieć znaczenie. Damian pomagał mi w ogrodzie. Pochylał się nad skrzynkami z warzywami, rękawy koszuli podciągnięte, a mięśnie ramion rysowały się wyraźnie. Przypadkowe spojrzenia spotykały się coraz częściej. Kiedy podał mi koszyk z pomidorami, nasze dłonie zetknęły się na dłużej niż wypadało. Ciepło tego dotyku sprawiło, że policzki zapiekły mnie rumieńcem. Po południu usiedliśmy na werandzie. Przyniosłam mu domową lemoniadę w szklance, a jemu przyszło do głowy, żeby nalać ją także do kryształowego kieliszka od nalewek. Zaśmialiśmy się, ale ten śmiech był nerwowy, pełen napięcia. Gdy poprawiał szklankę na stole, jego palce niechcący musnęły moje kolano.
Zadrżałam. On też to poczuł, w jego oczach pojawiła się ta sama iskra, którą widziałam nad rzeką. Wieczorem, gdy sprzątaliśmy po kolacji, zostaliśmy w kuchni sami. Słyszałam tykanie zegara i własne przyspieszone bicie serca. Damian stanął za mną, podając talerz. Jego dłoń lekko dotknęła moich pleców, niby przypadkiem, a jednak świadomie. Przymknęłam oczy. Zapach jego wody po goleniu mieszał się z aromatem świeżego chleba i ciepłem płynącym z jego obecności. Odwróciłam się powoli. Staliśmy blisko, może za blisko. Czułam, jak materiał sukienki lekko unosi się od jego ruchu. Nasze spojrzenia spotkały się i trwały. On pierwszy odwrócił wzrok, jakby się bał. Ale wtedy ujął moją dłoń i szeptem powiedział. Pani Anno, nie wiem, co się ze mną dzieje. Serce uderzyło mocniej. Uśmiechnęłam się smutno, lecz nie cofnęłam dłoni. Ze mną też dzieje się coś nowego, Damianie. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie i niebezpieczne. Wiedziałam, że to już nie jest niewinna gra. Coś zaczynało się na poważnie. Tego wieczoru, kiedy każdy z nas położył się w osobnym pokoju, długo nie mogłam zasnąć. Słyszałam jego kroki na korytarzu, słyszałam, jak przystaje pod moimi drzwiami. Nie wszedł. Ale wiedziałam, że to tylko kwestia czasu. Czwartek przywitał nas ciepłym porankiem. W powietrzu unosił się zapach świeżo skoszonej trawy. Ubrałam zwiewną sukienkę w drobne kwiaty, przewiązaną cienką wstążką. Do tego lekkie baleriny i srebrna bransoletka, którą kiedyś dostałam od przyjaciółki. W lustrze zobaczyłam kobietę inną niż dotąd, bardziej żywą, bardziej kobiecą. Damian siedział przy stole w kuchni, kiedy weszłam. Podniósł wzrok i jego spojrzenie zatrzymało się na mnie dłużej niż powinno. Zawstydziłam się, ale jednocześnie poczułam przyjemne ciepło w piersi. Dzisiaj mamy dużo pracy w stodole, powiedział, jakby chciał zająć czymś ręce i myśli. W stodole pachniało sianem i drewnem. Promienie słońca wpadały przez szczeliny w deskach, tworząc złote smugi. Damian podawał mi narzędzia, a ja czułam, jak jego ramię co chwilę ociera się o moje. Niby przypadkiem, ale każde muśnięcie elektryzowało. Kiedy razem przesuwaliśmy ciężką skrzynię, nagle znalazłam się w jego ramionach. Upadłam lekko na belę siana, a on odruchowo podtrzymał mnie.
Jego dłoń spoczęła na moim biodrze, zbyt pewnie, zbyt długo. Patrzyliśmy na siebie w półmroku, a serce waliło mi tak głośno, że aż bałam się, iż usłyszy. Pani Anno, wyszeptał, a jego twarz była tuż obok mojej. Moje usta drgnęły w odpowiedzi, ale zamiast słów wyrwał się cichy śmiech, nerwowy, jakbyśmy byli nastolatkami przyłapanymi na czymś niedozwolonym. Odsunęłam się, poprawiając sukienkę. To tylko praca, Damianie, powiedziałam, choć głos brzmiał zbyt cicho, by był przekonujący. Wieczorem w domu panowała cisza. Marta miała wrócić dopiero następnego dnia, więc oboje wiedzieliśmy, że ta noc jest wyjątkowa. Przy kolacji nasze spojrzenia spotykały się coraz częściej. Nalewka, którą podałam, rozwiązała języki. Kiedy sprzątałam ze stołu, Damian podszedł zbyt blisko. Poczułam jego dłoń na plecach, a potem usłyszałam szept. Nie potrafię już udawać. Odwróciłam się gwałtownie. Stał tak blisko, że czułam jego oddech na skórze. Chciałam coś powiedzieć, ale słowa uwięzły w gardle. Czułam tylko ten zakazany żar, który palił nas oboje. Tej nocy nie zasnęłam. Kroki na korytarzu znowu zatrzymały się pod moimi drzwiami. Tym razem klamka lekko drgnęła, ale drzwi pozostały zamknięte. Wiedziałam jednak, że granica została prawie przekroczona. I że jutro może się wydarzyć wszystko. Piątek od rana miał w sobie ciężar, którego nie potrafiłam nazwać. Słońce świeciło mocno, a jednak we mnie czuło się jak przed burzą. Założyłam prostą, białą sukienkę do kolan, z cienkiego lnu, która lekko opływała sylwetkę. Na szyi zawiesiłam srebrny krzyżyk, niby zwyczaj, a jednak w tej chwili brzmiało to jak ironia. Damian od rana chodził niespokojny. Rozmawialiśmy zdawkowo, jakbyśmy oboje bali się słów. Dopiero pod południe zdecydowaliśmy się iść na spacer do lasu za wioską. Teren był dziki, pełen starych sosen i cichych polan, które pamiętały niejedną tajemnicę. Szliśmy obok siebie, milcząc. W pewnym momencie ścieżka zwęziła się tak, że musiał mnie przepuścić. Jego dłoń powędrowała na moje ramię, prowadząc mnie. Zatrzymałam się. W ciszy lasu to dotknięcie było głośniejsze niż krzyk. Odwróciłam się i zobaczyłam w jego oczach to samo, co we mnie, pragnienie i strach. Nie powiedzieliśmy ani słowa. Po prostu staliśmy naprzeciw siebie, zbyt blisko. Jego palce przesunęły się po mojej dłoni, a ja nie cofnęłam ręki. Czułam, jak całe ciało reaguje na ten niewinny gest jak na ogień.
Wróciliśmy późnym popołudniem. W domu panowała cisza, ale ja wiedziałam, że to cisza przed końcem. I wtedy nadszedł sygnał. Telefon. Krótka wiadomość od Marty. Mamo, jutro wracam wcześniej. Około południa będę w Tarnowie, nie fatyguj się po mnie. Przyjadę sama. Kropka. Poczułam, jakby ziemia usunęła się spod nóg. Wszystko, co było między nami, te spojrzenia, dotyki, szeptane słowa, miało nagle zniknąć, zetrzeć się do zera. Damian przeczytał wiadomość i pobladł. Spotkaliśmy się spojrzeniami. Był w nich strach i ta sama iskra, której nie potrafiliśmy już ugasić. Wieczorem chodziliśmy po domu, sprzątając każdy kąt. Każdy gest był jak rytuał, jakbyśmy chcieli zakryć ślady czegoś, co nigdy nie powinno się wydarzyć. Z zewnątrz mogło to wyglądać komicznie, dwoje dorosłych ludzi gorączkowo ukrywających sekrety. Ale w środku to była cisza pełna bólu. Kiedy skończyliśmy, usiedliśmy naprzeciw siebie w kuchni. Stół błyszczał czystością, a między nami wisiała niewidzialna granica. Damian w końcu szepnął. To nie koniec, pani Anno. Spojrzałam na niego i w sercu poczułam zarówno panikę, jak i dziwne ukojenie. Wiedziałam, że ma rację. To dopiero początek. Bo pewnych drzwi, raz uchylonych, nie da się już zamknąć.